Dobra, Royal do kosy.
Mhm.
Musi być Royal do kosy. To jest test wielkiego nowego eventu. Pospiesz się, pospiesz się, bo wyjdę na głąba.
Aha. O!
O kurwa, no nie, no!
Odbijam się!
Szanujmy się!
Odbijam się!
Dawaj, troll i force. Wygrana jest nasza, nie ma siły.
Mhm.
Jeszcze Dragon Lora dostał field tested.
Mhm.
Nie, no w ostatnim case'ie. Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie z tej strony Karolek 95 jest dzisiaj ze mną wuja Gilathissnw. Wuja Gilathissnw.
Witam serdecznie.
I słuchajcie, zaczął się nowy event, który jest bardzo głośny, bo jest to loud entry, czyli głośne wejście. No chyba, Krystiano, głośno dzisiaj wchodzimy, no tu nic innego się nie może wydarzyć.
No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
Będziemy to sprawdzać po kolei, co tu się dzieje, ale zanim zaczniemy, oczywiście kod Karolek, moi drodzy, to jest bardzo ważne. Tutaj, o, Puzonik tutaj był akurat, więc teraz tu wpisujecie ogólnie kod Karolek, ale skorzystamy z kodu Gilathissnw, prawda, ja zostałem tutaj zmieniony, metody płatności po lewej stronie i jak wpłacacie jakąś kwotę na stronie, to automatycznie bierzecie udział w giveawayach. To jest bardzo ważne, bo wiele osób o to pytało, jak Karol, jak wziąć udział w giveawayach? No właśnie w ten sposób, czyli wpłacasz jakąś kwotę. I giveawaye wyglądają następująco. Z tego co widziałem, to już 4 w ogóle są rozdane i na przykład wygrali u mnie Frexus, Wolencjusz, śmieszny gość Casehack i Bogdan Bonner. Pozdrawiam chłopaki. Dobra robota, na przykład takiego Midnight Laminate'a.
Gratulacje.
Ktoś tam sobie dziabnął, a dokładnie Frexus. No i Wolencjusz wygrał tutaj The Outsiders za 82 zł. Kwota wejścia chyba była 8 zł, także za ósemę dostajesz skina za 80.
Nice.
No jest o co grać, tak powiem. Także korzystajcie z giveawayów.
I PogChamp.
Ja wam jeszcze tylko pokażę, co tutaj zostało. Ja na przykład zachęcam do wzięcia udziału na tym giveaway na Case Hardened. Co prawda wejście jest 150, ale to jest bardzo dobry skin, field tested, co prawda, ale no to jest wymarzony skin wielu ludzi.
No.
W Counter Strike'u dwójce zresztą.
Wart więcej niż kosa.
Czy ty widziałeś w ogóle nowy update, jak wyglądają animacje teraz w CS-ie, czy nie widziałeś?
Tak.
A widziałeś, jak duże są granaty?
Widziałem. Widziałem, jak AWP ładnie wyglądają.
Granat wygląda jak pierdolony arbuz. To jest straszne, to jest straszne. Powinni to zmienić jak najszybciej. Dobra, widzowie, loud entry. Zaczynamy od skrzynek eventowych. Ja zanim się wygłupię, teraz informacja do Kaczora. Ściszę oczywiście, żeby nie rozerwało wam uszu. To z troski o was, widzowie, <laughs> bo naprawdę by rozerwało uszy. 1500 budżet mamy dobry, bo w ostatnim odcinku, no, Dubaj nas wzywał. I jest kaszanka, i jest kaszanka.
I jest jedno.
Ile my za to wydajemy? 1500 zł.
308.
Jakby coś trafić eventowego, byłoby...
A, na całość, to tak, tak.
O, i od razu royalek jakiś, jest dobrze.
O, Royal! I dwa się zwracają.
Czy tutaj dostanę Battle Scary Overprintsy?
Mhm. Uuu. Ale spoko.
Czyli troszkę 5 stówek na plusie. Dobra, lecimy dalej. Ja nie sprzedałem tego, ale ja jestem nic po niem, zwiększam swój ekwipunek. Tutaj mamy 1300, czyli można powiedzieć, że w tej najlepszej skrzynce eventowej wychodzimy tak na 0, na plus, na minus, zależy.
Mhm. Minimalnie w plecki. Na razie nie najgorzej.
Jak będą wpadać royale, a nie będą, 1100.
Ale też nie najlepiej.
Niestety. 4 stówki w czajnik. To victory, do zwycięstwa. O, czuję royal, czuję royal.
Mhm.
Nie, niestety.
No i chyba nie.
Inheritance, ale też 1300.
Chyba nie w tej skrzynce czułeś tego Royala. A nie tu.
Myślisz, że w tej? Myślisz, że w tej?
No nie wiem, no te eventowe to jakoś tak średnio siadają mi.
To jest royal, zajebiście.
O, jest Royal, dobra.
Dawaj jakąś kosę. Tu musi polecieć sloter. Jest tu jakiś sloter?
Będzie?
Znowu te...
Uuu, overprinty znowu.
Znowu. Ale 6 stów do przodu. Okej, czyli sprawdzając te case'y, no da się na tym coś tam wyciągnąć.
W teorii.
Jak coś leci.
No jeśli Royalka trafisz i fajną kostkę, to tak.
O, tu się, o Jezus.
700. Dobra, lecimy do pierwszej kosy.
De facto.
Royal i kosa. Jak poleci Royal i kosa, jestem spełniony. Jest Royal?
A jak będzie kosa bez Royala?
A może polecieć bez Royala? Nie trafiłem.
Nie wiem.
Dawaj kosę jakąś zajebistą.
<laughs> Nie patrzyłem, nie patrzyłem.
Battle Scare. O, to drogie, to drogie.
O, Be the Monster.
Aha, w Battle Scarze 700.
Ale tańsze niż tamte rękawiczki. Jesteś na zero prawie.
Dobra, one są na zero. Dobra, Royal do kosy.
Mhm.
Musi być Royal do kosy. To jest test wielkiego nowego eventu.
Test Royala.
No i nic. Budżet mamy, także nie przejmujmy się, bo tak jak mówię, w ostatnim odcinku Dubai Esport wleciał. Jeszcze jeden Royal, o to mi chodzi.
O!
Dawaj, jakiś...
Mhm. To będzie kosa tym razem.
Dziękuję bardzo.
Jest i kosa, Classic Knife.
Klasyk. Wow, 3400.
3,5, ładnie. No to ci na pewno zwróciło. To ci na pewno zwróciło.
Zostawiam to. Mogę wam powiedzieć, widzowie, ten event jest na jakieś zero, myślę. Plus minus zero. Nie ma takiego stwierdzenia, ja wymyśliłem w tym momencie. Czekaj, bo jest 15 milionów dolarsów i ja zawsze tutaj jeszcze z widzami otwieram arkanę. I tutaj nie trafiłem jeszcze nic dobrego, ale od 500 zaczynają się nagrody. Golden Coin za 300, tak? No, także.
Mhm. To od 500 zaczynają się nagrody.
Nic nie mówiłem, nie, chodziło mi o to, że zawsze trafiam coś za 500.
<laughs> I trafiłeś za 250.
230. Chciałem się popisać przed kolegą, a to jeszcze gorzej.
Grubo, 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 no.
No 400, no.
<laughs> Dalej poniżej.
Weź, skrolujmy to do końca. Jeszcze jeden za 400.
<laughs>
Ale ty, spokojnie, pamiętaj, to jest zwiększanie budżetu, bo my gramy za diamenty. To jest diamentowa skrzynka Arkana.
Dobra, ale gdzie te 500? Gdzie te 500?
Dawaj, coś będzie na pewno, poczekaj, dajmy mu szansę. Pospiesz się, pospiesz się, bo wyjdę na głąba.
Aha.
Containment za 380.
Nie.
Dlaczego? O, 460. No jest 500, to prawie 500.
Nie. No już bliżej, już bliżej, ale dalej nie 500.
Jak jest 200, to ja zaokrąglam do 500, wiesz, o co chodzi. O, może 400, 400,
<laughs> Na 4% trafia i poniżej budżetu.
400. Asi.
A?
Asi.
Może?
100, co?
O Boże, well worn siadł.
Co jest takie słabe? Co to jest takie słabe?
<laughs> Damn.
Jesus Christ. Dawaj. Big Game. O, fajne by były.
O, a nie.
Ale nie. Ale nie. No daj mi coś.
No ile już otworzyłeś? 6, 7? To jest, teraz już jest chyba 8 albo 9.
Nie wiem, daj Royala. Między Dopplerem a Kukrim. 130 zł.
No na razie te twoje 500 tak średnio ci powiem.
Wychodzę na głąba. No nie Asimov, no zlituj się. Chociaż tego Dopplera. Ja pierdolę, no nie dwie stówy.
Chociaż Dopplera, karambita Dopplera.
Chociaż Dopplera, daj. O, kimono daj mi, ja je...
O, Crimson Kimono to byłoby...
Ale o, pierwszy Royal w pobliżu. Ja bym ryzykował do końca z diamentami. Dawaj mi jeszcze 3 otwarcia, może 4. O, fejdzik taki może. Gówno.
Fejdzik.
Gówno. Gówno.
Taki tam fejdzik niech se wejdzie, co tam.
Dobra, jeszcze. A Dragon Lorka jak blisko! Jak blisko.
A, to byłoby piękne, piękne, proszę pana.
Ty trafiłeś swoją Dragon Lore, ja też miałem już okazję.
A no.
Asimov? Asimov za stówę. Dobra. Chciałem się popisać, widzowie, ale dzisiaj diamenty mają mnie, że tak powiem, w miejscu na P.
Ale nie wyszło.
Chodzi oczywiście o portfel. Nasz portfel został uzupełniony. No i co? Może jakieś batelki? Czy ty chcesz coś tutaj z tego?
No, możemy. Chyba nawet przydałoby się, że tak powiem.
Dawaj. Na Jokerze chyba, nie?
Ale no to zależy, które chcesz na Jokerze.
Ale czekaj. A poczekaj, bo chcę coś sprawdzić, bo eventowych? Nie, można eventowe.
Można.
A eventowe na Jokerze?
Mhm.
Jaj.
Dawaj to. Bezpieczne 5. Bezpieczne 5 na razie. Bezpieczne 5 z botami.
Solo? Aha, dobra, no.
Ja solo, czekam na ciebie. 26,000.
Dobra, dołączam.
Ten kolega, on też tam, on umie. O nie, bot i sam jeszcze bot fine, bot fine to jest moja zmora. Zawsze z nim przegrywam.
Mhm.
Zawsze, nie?
O Boże.
Bez kitu. Oho!
<laughs> Ale to jest, wiesz, 50-50.
Nie. Mogłem. No właśnie, mogłem zagrać w zespole z tobą. Mogłem w zespole.
<laughs> Dobra, to...
Dobra, wujek, gonię cię.
O, skeleton jeszcze.
Jeszcze ty
Hu, hu, hu. No ci powiem... O, dobra.
I szkieleton. A i samu co? Pandorki, nie? Za 80 koła. Kurde!
Hu, hu, hu.
A czemu 44?
Nie za tyle, nie wszystkie, bo to well worn.
A, dobra, to były well-worny.
O!
O kurwa, no nie, no!
Odbijam się!
Szanujmy się!
Odbijam się!
Szanujmy się!
Odbijam!
I...
No i dobra, konkret!
Nie, nie.
Jednak dobre te skrzynki wybrałeś, naprawdę, słuchaj, będę na plusie.
Dobra, dobra.
O!
Teraz muszę pierdyknąć najlepszą.
Czekaj, co z tego leci największy? Nie, dobra, już nie wygrałeś, nieważne, daj Pandorki. A, dobra, nie dorzucił się z Pandorkami.
Nie, jeszcze dałem mu zarobić.
No, powiem ci tak, to jest jedna z lepszych bitew od dawna. To jest jedna z lepszych bitew od dawna.
Ja nie mam nic do powiedzenia. Ja dobrze, że ja mam jeszcze budżet. Ty żeś...
Dziękuję, Karollo.
Coś ty zrobił. Pokaż mi to.
Raczej coś ty zrobisz, to ty wybierałeś, a nie ja.
Ale ty dostałeś noże do masła, dwa gamma doplery. Pandor.
Powiem ci tak, to jest chyba druga albo trzecia najlepsza wygrana, jaką kiedykolwiek miałem. Biorąc pod uwagę, ile włożyłem.
Cieszę się, że mogłem pomóc, ale...
Jezu, dziękuję, Karol. Słuchaj, ja jestem naprawdę przerażony tym, że jak ja sobie próbuję coś zrobić i nagrać, to mi nie wychodzi. Ale u was po prostu się super odrabia. Idealnie.
Słuchaj, bo widzę, że masz szczęście do tych jokerów. Ja cię zapraszam cię do zespołu. Chcesz zagrać po Tero czy po Anty? To jest bardzo ważne.
<laughs> Jak sobie życzysz, ja się dołączę tam, gdzie wybierzesz mi zespół.
To ja zaryzykuję po Tero, bo zawsze gram po Anty. Różnie oddaję, różnie nie oddaję. Dawaj, troll i force. Wygrana jest nasza, nie ma siły. Jak poleci, jest optymalnie, spokojnie, dobrze.
I teraz przegramy, tak? A to, chwila, to są te same? Te same, dobra.
To są te same, tylko nie Royal. Znaczy, tylko nie u nich.
Uuu.
Dobra, no to będzie motylek. Jak motylek jesteśmy ja.
Uuu, hu, hu, fiu, fiu, fiu.
Czyli po anty trzeba <laughs> grać tutaj.
Wow. O, ho, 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 ho.
O, Wajsy.
I wajsy. <laughs> I drugie takie Pandory.
Yeah!
<laughs> No powiem tak, nie dokładam się tym razem.
Ej, to jest... Nie, grajmy po Tero. Grajmy po CT.
Po anty chyba.
Po CT, grajmy po CT. Chryste, panie.
8 koła, oni 100.
Jakby grali sami, to by się mogli podzielić. Nie, dobra. Robimy to jeszcze raz, ale po anty.
Damn.
Po anty. Dawaj, wuja.
Dobra, dołączam.
Jest jakiś Lonix. Niedobra informacja. Niedobra informacja.
Damn, damn.
Fight with subscriber. Zajebiście, zaczynamy od Royala.
O, jest dobra, Karol.
Dawaj Pandory i się bawimy! Dawaj Pandory!
Odrabia.
No nie, no dobra. Ale coś tam dołożyłem. 20, mamy 30 koła na razie. Do podziału, co prawda, ale... O, jest okej.
Okej, o, jeszcze skeletona trafiłeś, ładnie, ładnie.
Jest okej. Jest okej. Czyli mamy tylko nie royalki. Jest źle. <laughs> Teraz jest średnio.
Okej, te wajsy tutaj. Nie no, dalej prowadzimy, ale tutaj jak jeden royal wszystko zmienia.
20 koła do 40. Wajsy i marble.
O, ja się nawet dołożyłem, pa.
Okej. Żaden royal, żaden royal i wygrywamy. Proszę.
O, no i dupa.
Nie, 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 nie. Daj mu motyl, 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 motyl.
Nieważne co trafi, wygrali. Nieważne co trafi, wygrali.
Nie.
I tak wygrali.
O ile? O 6 koła!
No, prawda.
Widzowie, roztrwaniamy przewagę. Jeszcze Dragon Lora dostał field tested.
Mhm.
Nie, no w ostatnim case'ie. Dobra.
No, trochę bida.
Wujek, Last Dance. Last Dance robimy na tym samym.
Mhm, okej, dobra, no ja czekam.
Last Dance'ik anty. Last Dance'ik, dawaj.
Dołączam.
On już nie dołączy. Buła i poker. Też mi dali.
Mhm.
Też mi dali.
A, tak wolniej mi się kręciło.
Wajsik jest spokojnie.
Mówię, może ten Royal mi tu siądzie?
Jakbyśmy się tak... Fejdzik, nie no, ale o, słaby trochę. To mi się wydawało mi się, że to więcej warte.
Na razie średnio, bardzo średnio.
Dobra, czyli nie zwróci się nikomu.
Bardzo słabo.
Dawaj Royal. A Wajsy, dobrze. No i co? Bez Royala, ale czym my się podzielimy?
Trochę odrabiamy, ale dalej to nie jest nawet na Oje, ale katorga, o Jezu.
Czym my tu się dzielimy?
O Boże.
Po 18 thousandów. Dawaj jeszcze raz.
No.
Nie, ja nie mogę tego tak zostawić.
No powiem tak, Karollo, no to nie najlepsze rozwiązanie.
Last time. Last time. Kaczka i poker. Dawaj. This is the moment.
Mhm.
This is this. Ja pierdolę.
O, ho, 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 ho!
Za co?
O, ho, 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 ho!
Za co?
Dobra, do odrobienia.
Dobra, jeszcze do odrobienia. Jeszcze do odrobienia, spokojnie.
Do odrobienia.
Mamy 3 koła, oni mają trochę więcej.
Dawaj, dawaj. Dawaj, Royal.
Jest Royal, zajebiście!
O!
Zajebiście. Be the Monster.
Dobra!
Jaka jakość? Pandorki?
Pandory, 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 Pandory.
Dają nam równą gierę.
Okej.
6 koła tylko, fejdzik.
O! Fade T i slingshoty.
Dobra, slingshoty, dobra.
Git, git.
Git, git, tak optymalnie, optymalnie.
Fejdzik kolejny.
I bez Royala dla przeciwników.
Jaki tam fejdziak, kurde. O nie.
Naprawdę? Naprawdę?
Na ostatnim.
Widzowie, ja nie mam jeszcze, no, Pandorki, nie zesrajcie się, dobra.
O nie, no.
Widzowie, robiliśmy co mogliśmy, naprawdę robiliśmy co mogliśmy, budżet się uszczuplił.
Ale się spociliśmy.
Dobrze, że ci dałem zarobić, przynajmniej nie będziesz taki zły na mnie, <laughs> bo trochę tam dostałem.
Dziękuję. To przyjemność po mojej stronie.
No, po mojej, tak powiem wam, może 100. level niedługo wbiję, ale żeśmy dzisiaj przepieprzyli pitosu, widzowie, giveawaye.
Troszeczkę.
Giveawaye z kodem Karolek, na przykład taką kosę macie, ze stówę wpłacacie, na razie 30 osób jest. Możesz być w jednej 31, że wygrasz tę kosę. Polecam, kod Karolek.
Tak jest. A to wszystko z kodem Karolek.
Tak, dziękujemy. Trzeba się naprawdę odkuć. Ja mam, nie wiem, czy widziałeś u mnie taki jeden odcinek, ale ja lubię przychodzić do babci na obiad. Tamta skrzynka oddaje, skrzynka babuszka. Widzimy się w następnym, widzowie.
Mhm.
Na rapu i wpadajcie do Krystiana. Siema.
Papa.